Zapraszamy do wysłuchania odcinków nowej serii podcastu Spotkania Biuletynu zatytułowanej Polonistyka zaangażowana. Polonistyka nie jest bezradnym przyglądaniem się światu. Daje narzędzia, by się w nim odnaleźć, pomóc go zrozumieć, zapobiec wykluczeniu i osamotnieniu. Taka jest polonistyka, którą chcemy pokazać poprzez nasz projekt. Polonistyka zaangażowana.
Zwracano uwagę w pierwszym dniu podczas tego ogólnego spotkania na wartość merytoryczną i na wysoki poziom badań, które są przez Państwa prowadzone. Chciałam jeszcze zapytać o studentów i absolwentów. Ilu w tej chwili mają Państwo absolwentów, jeśli chodzi o polonistykę w Łucku?
Ukończyłam studia w dziewięćdziesiątym siódmym roku i faktycznie ja ze swoimi koleżankami bywam taką pierwszą edycją studentów polonistyki. No to od dziewięćdziesiątego drugiego roku, jeżeli to wszystko się zaczynało od jednej grupy na poziomie licencjackim, wtedy nawet to jeszcze nie był licencjat, to były takie studia jednolite, bo wtedy to były bez podziału na licencjat i na studia magisterskie. To od tego czasu teraz już mamy podział właśnie na filologię i na kierunek nauczycielski, bo mamy niby przekładoznawstwo i kierunek nauczycielski. I mamy faktycznie co roku po dwie grupy, około dwadzieścia, dwadzieścia parę osób. No i plus studia magisterskie tak samo. I plus studia magisterskie jeszcze są zaoczne i studia magisterskie jeszcze są podyplomowe. To więc policzyć jest bardzo trudno. No średnio na przykład, jeżeli ja u siebie na swoim programie edukacyjnym mam około dwudziestu, dwudziestu paru osób w jednej grupie, cztery, cztery grupy, bo to lata studiów to około dziewięć, około stu osób, osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt osób tylko na moim programie edukacyjnym. A jeszcze program nauczycielski, mniej więcej tyle samo też, około stu osób. I od dziewięćdziesiątego siódmego roku corocznie to tak trochę jest. Nie da się.
Tak mniej więcej, tak. Mniej więcej corocznie ponad siedemdziesiąt osób do nas dołącza na pierwszym roku, tylko zależy na jakim poziomie, prawda? Czy to licencja, czy magistratura, czy studia zaoczne, podyplomowe. Mniej więcej tak, ale no to już dużo pokoleń poszło w ludzie. I dużo absolwentów też potem zwraca się do nas, że chcą uczestniczyć w panelu, bo w pracy potrzebują takich dokumentów, potrzebują kursu podniesienia kwalifikacji. Zawsze taki kurs drogo kosztuje gdzieś tam. U nas, u nas, u nas nie kosztuje.
Powiem jedną rzecz, że już mamy wśród studentów dzieci swoich studentów, bo już kilka razy miałam taką sytuację, że patrzę na dziecko i myślę, że skąd to dziecko znam, jak potem mówię swoje nazwisko, mówię, a tata tak się nazywa, czy tak ma na imię, tak. <laughs> No i to w końcu już mamy takich sporo studentów nawet.
Kiedy mieliśmy akredytację z ministerstwa, to tam były wyliczone plusy i minusy naszej polonistyki. I największym plusem, jak powiedziała taka bardzo ostra pani ekspertka, <laughs> to był plus, że mamy pokolenia polonistów. Czyli to starsze pokolenie pani Oksana Wysznewska nauczyła mnie. Ja uczyłam gdzieś tam w międzyczasie panią Natalię. Pani Natalia uczyła panią Olę, pani Ola uczyła panią Natalię jeszcze jedno Kasjanczuk, a pani Natalia Kasjanczuk uczyła panią Janinę, która już wykłada na jakiejś tam uczelni w Kijowie. A pani Janina z kolei już współpracuje z panią Nadią, która dopiero po studiach i po naszym akurat projekcie Geopolonistyka przyszła do nas już jako wykładowczyni języka polskiego. Czyli tak pokolenie po pokoleniu. Ona powiedziała, że będę pokazywać to innym w całym kraju, że jest taka piękna praktyka i trzeba to naśladować.
No bo my już tak się przyglądamy też do swoich studentów, bo za jakiś czas też pójdziemy na emeryturę, a tak sobie przyglądamy się, że trzeba kogoś zapraszać na katedrę, żeby, żeby po trochu się uczyły i przyjmowały po prostu te tradycje, które mamy. Bo tak kiedyś dawno temu ja też bardzo nie chciałam pracować na uczelni, bo pracowałam już od kilku lat w szkole i kiedy pani kierownik katedry powiedziała, że Natalka, od listopada wychodzisz do pracy, to powiedziałam, jaka praca? Mam pracę w szkole. Nie pójdę nigdy w życiu na uczelnię. <laughs> Jaka uczelnia? No ale ona mi trochę <laughs> pomogła <laughs> pomyśleć jeszcze lepiej i faktycznie tak od dziewięćdziesiątego siódmego roku pracuję na uczelni i uczę.
Mhm.
I um, tak jak Swietłana mówi, że znamy się między sobą wszyscy, bo nie ma tak, że ja zawsze tak mówię, że jak idę gdzieś sobie, prawda, ulicą i ktoś tam woła, dzień dobry pani Natalia, to tak się oglądam, ale znamy się wszyscy między sobą i najważniejsze jest to, mówię, że jak wołają i się witają, no to chyba dobrze im tu u nas było, pamiętają nas, tak jak my pamiętamy swoich wykładowców też, nawet tych, którzy już odszedły gdzieś tam, prawda, od nas, już, już nieżyjących, ale takie bardzo miłe wspomnienia, ta atmosfera taka u nas jest taka rodzinna, powiem szczerze, bo, no, bo jest fajnie u nas. <laughs> Zapraszam.
<laughs> Aha. A czy są Panie spokojne o te następczynie czy następców, którzy będą kontynuować, tak?
Tak.
Są, są już chętni?
No to
Są lepsze od nas. Ja już
Tak.
O.
powiedziałam kiedyś na posiedzeniu katedry, że nasza młodzież już jest lepsza od nas, lepiej potrafi coś zrobić, zorganizować, zna się na takich cyfrowych rzeczach, czyli to jest, to jest lepsze pokolenie.
No tak, my jestem poko- jesteśmy pokoleniem, którego nie było informatyki w szkole, komputera w szkole nie wiedziałam. Nauczyłam się różnych rzeczy technicznych już od studentów faktycznie. Jak, jak opowiadam czasem, że kiedyś było tak, że nie było ksera i trzeba było robić notatki długopisem w zeszytach, no to nie, nie mogą uwierzyć. A mam swoje zeszyty ze studiów i czasem jak to pierwszy rok przychodzi i tam no różne takie jakieś zaczynamy takie rozmowy, nawiązywać jakieś kontakty, to zawsze im pokazuję swoje notatki z pierwszego roku. I mówię, słuchajcie, musicie nie tylko tam sobie kserować, drukować, gdzieś tam mieć w chmurze coś, ale coś czasem trzeba zapisać, bo te notatki będą przydatne. Tak jak ja trzymam do tej pory te notatki i nie wyrzucę chyba nigdy, no to tak samo na, na, namawiam do, do zapisywania takiego, do robienia notatek długopisem, a nie tylko gdzieś w komputerze. No to, to dla nich to jest takie coś dziwnego, patrzą na, na mnie jak na jakiegoś mamuta, bo jak to tak było, że nie było ksera, nie było nam na przykład tam drukarki i tak dalej. Jak, jak, jak przetrwaliście, pytają, zawsze taki okres. No.
Chcemy podziękować, bo w trakcie tych projektów oni nauczyli się robić podcasty, nauczyli się tych nowych form uczenia się polskiego i teraz naprawdę w czasie praktyki tam z przekładu czy pedagogicznej to stosują w życiu tak. To, to bardzo fajnie wygląda i te nowe sposoby, nowe metody. Dziękujemy. Naprawdę bardzo mocno dziękujemy.
A jak panie sądzą, co tak, tak przyciąga młodych ludzi do studiowania polonistyki?
Może, może zacznę od tego, że faktycznie w Łucku nie ma szkoły, w której nie ma nauczania języka polskiego jako obcego. I uczą się polskiego od piątej klasy szkoły podstawowej do dziewiątej albo do jedenastej klasy. I po prostu sporo dzieci przychodzi już ze znajomością języka polskiego. Ktoś też jest, że od zera i zawsze to jest kłopot tych, kto ma ten kurs praktyczny językowy na pierwszym roku, bo musi faktycznie pracować na dwie grupy. Potem jakoś to się wyrównuje, bo bardzo dużo tych zajęć z języka polskiego jest na pierwszym roku. Mamy w naszych programach i w tym nauczycielskim, i w tym tłumaczeniowym dodatkowo język, język angielski, więc faktycznie po ukończeniu polonistyki mają jeszcze pisany język angielski. I Wołyń jest takim regionem przygranicznym, sporo jest, nawet przed wojną jeszcze było sporo różnych firm, współpracy takiej transgranicznej w ramach tych działalności euroregionów.
Sporo firm miały też swoje takie filie tutaj gdzieś u nas na terenie Wołynia i faktycznie poszukują, ja bym powiedziała, najczęściej osoby, która zna angielski, polski i może prowadzić na przykład, no jako sekretarz pracować, prowadzić dokumentację i też od czasu, od czasu do czasu coś tłumaczyć. Pod względem takim szkolnictwa to też szkoły są też zainteresowane tym, żeby młodzież szła, bo tych dzieci jest sporo i trzeba ich też uczyć. Mamy sześć organizacji polonijnych w Łucku, które też prowadzą szkoły i też non-stop proszą dobrego studenta tam do siebie, bo są też różne te grupy. I powiem jeszcze szczerze, bo teraz sporo jest firm, jak zaczęła się wojna, to mamy dużo takich relokowanych przedsiębiorstw, które po prostu przeprowadziły się z tych wschodnich regionów i teraz mają faktycznie biura tutaj u nas na zachodzie Ukrainy. I faktycznie też poszukują pracowników, bo też nawiązały współpracę, a cała, cała, cały sprzedaż, ten import teraz idzie nie przez Odessę, przez porty, bo tam no, nie ma tego bezpieczeństwa przewozu tych towarów, a wszystko jedzie tirami przez granicę, przez Polskę, więc te firmy też poszukują osoby, które znają język polski, znają język angielski i mogą pracować. Powiem tak szczerze, że tylko leniwy student w trzecim roku nie ma pracy. I to praca.
Jeszcze tam uzupełnię, tak, uzupełnię, że do tego wszystkiego, do tych powodów finansowych, zawodowych dodajemy jeszcze tak. Niektóre osobowości, jak wiemy, są bardzo takie wyjątkowe. Ktoś naprawdę chce być tłumaczem. Ania Zotowa, ona jest tłumaczką. Ania Dichtiaruk, ona od zawsze myślała, że może pójdzie na studia doktoranckie. I proszę bardzo, w tym roku ona wygrała konkurs tej, w tym, tym programie Polonista na studia doktoranckie i już jest na studiach doktoranckich w Polsce. I jeszcze to zainteresowanie Polską w programie Dyplom Podwójny. Mamy podpisany taki, pro, taki projekt, tak, taką umowę z Uniwersytetem Jana Długosza w Częstochowie, ale jak już pani tutaj słyszała na, tym, na tych obradach plenarnych, pan profesor Przemysław Gębal zapowiedział, że Uniwersytet Gdański też by chętnie przyjął naszych studentów. To są studia potem bezpłatne na terenie Polski i student dostaje, pod koniec absolwent ma dwa dyplomy, polski i ukraiński. To coś rewolucyjnego.
No i sporo jest też takich studentów, którzy mają kartę Polaka, bo na przykład Wołyń, prawda, też, tak jak już mówiłam, działają organizacje polonijne, to znaczy ta mniejszość polska też jest obecna na Wołyniu. I też wybór czasem jest taki, bo pochodzę z polskiej rodziny i chcę uczyć się polskiego i tam sobie przyszłość człowiek gdzieś tam widzi po tych ukończeniach i studiów tych z podwójnym dyplomem, czy ta wymiana, jak już też wspominano było, że studenci jeżdżą nasi na przykład do, do Poznania na Uniwersytet Adama Mickiewicza, tak samo do Akademii w Słupsku, już Uniwersytet w Słupsku. Tam też na polonistyce byliśmy no i kadra akademicka też tam miała taką wymianę w ramach programu Erasmus plus. Też mogliśmy zobaczyć, jak wygląda polonistyka w Polsce, jakie borykają się też z pewnymi problemami, prawda, bo dla nas też było na przykład, no nie dziwne, ale było tak jakoś, że przyjechaliśmy, mieliśmy pewne tam zajęcia, wykłady i część studentów ukraińskich i część studentów polskich, chodzi o studentów z Ukrainy, na przykład z Odessy, jeszcze tam były dziewczyny, to te dziewczyny tak bardzo się cieszyły, że ktoś przyjechał do nich z Ukrainy, że też kogoś zobaczą i też no takie dziwne, tak pod względem takim emocjonalnym to też było dziwne, bo na przykład nie, nie myślałam, że gdzieś tam w Słupsku spotkam studentek z Odessy i że w Słupsku, w Słupsku będę prowadziła zajęcia dla studentów z Odessy. No, tutaj w Łucku dla studentów z Odessy nie prowadzę zajęcia, trzeba było i mnie dojechać i im, żeby tam się spotkać. No, no tak, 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 takie te kontakty teraz dzięki tym różnym projektom mamy możliwość uczestniczyć w nich. To tak no łączy, wszystkich łączy. Nawet powiem szczerze, jak byliśmy w tym Słupsku, to byli też nasi studenci w ramach tej wymiany semestrowej, to nawet spotkania z naszymi studentami też było bardzo takie miłe i przyjemne, bo też bardzo się ucieszyli, że nas <laughs> zobaczyli, że przyjechaliśmy i że to tak niby ich uczelnia do nich przyjechała do Słupska.
W tym roku chcieliśmy zahaczyć o taki projekt z wędrówką po Pomorzu, czyli Uniwersytet Pomorski w Słupsku to sam zaproponował, wysłał taką propozycję, ale niestety ten projekt nie wygrał, ale było dobrze.
Ale wygrała dwa inne projekty. Pojedziemy do Białegostoku i do Lublina, do Chełma. Także, bo czasami już, no jak, są takie rzeczy, do których już jesteś no, przywiązany, bo to już taka, jak już mówiłam, taka niby jak tradycja, bo na przykład te jakieś te spotkania w Lublinie, bo to był projekt na przykład Śladami Legend Ziemi Lubelskiej, potem było Śladami Pisarzy Ziemi Lubelskiej, teraz będzie projekt związany z Prusem, znany, nieznany Prus, i więc już są takie rzeczy i takie miejsca, do których chce się wracać i coś nowego tam zobaczyć, poznać nowych ludzi, nauczyć się czegoś, no bo tutaj no, na sali, z, na zwykłych zajęciach to jest jedno, a jak mówili kiedyś studentki moje, no jak na tej ławce tam siedział <laughs> Żeromski, no mówię, nie, nie jestem pewna, czy siedział, a jak jest napisane, że siedział, to może i siedział. Także No, te, te takie projekty dają i właśnie powiem jeszcze, bo tak jak pani pytała, jaka jest różnica, dlaczego idą, bo wiedzą, że będą wyjazdy, wiedzą, że nie będą tylko w ławkach uczyć się polskiego, wiedzą, że przyjdzie na jakąś rozmowę ktoś z konsuli, bo bardzo chętnie konsulat nas wspiera, jak mamy jakieś idee takie związane, na przykład przychodzi taki pan konsul, który pokazywał naszym studentkom takie zasady czy podstawy języka polskiego migowego, jak to wygląda i takie mieli takie zajęcia, taki warsztat mieli nasi studenci w ramach takiego polskiego klubu, czy wyjazdy na przykład do Kostiuchnówki, czy tam w te bieg taki pokojowy w Melnykach, więc mają non-stop jakieś wydarzenia, jakieś spotkania, jakieś projekty. I właśnie ta nauka nie jest taka no, nudna i takie, no musi być jakieś wkuwanie, owszem, bo to języka musisz, musisz się nauczyć pewnych słów, pewnych tam zasad gramatycznych, coś powtórzyć, coś wydrylować, ale, ale ogólnie ta taka atmosfera, wyjazdy, próbowanie siebie w terenie, próbowanie siebie w tych różnych projektach, gdzieś śpiewanie, gdzieś może prezentacja jakiejś kuchni polskiej, no takie, ta, takie rzeczy są korzystne, bo no mówię, uczą się tego takiego żywego języka, a, a nie tylko takich rzeczy, no, no takich z książek, że jak kiedyś jedna mówiła ze studentek, wyobrażam sobie, że przyjeżdżam do akademika i mówię, dzień dobry, jak się masz? <laughs> I ja mówię, potem cała, cały akademik będzie ze mnie się śmiał. No mówię, no tak, trochę będzie. Bo tak jak wtedy, pamiętam, jak wtedy ten wykład był o wulgaryzmach, właśnie wtedy z biuletynu, jak przyjeżdżali się do nas, to mam studentów, którzy jeszcze też pamiętają, że to tak było interesujące, bo na przykład jak nawet do porównania mogę powiedzieć, że nie każdy lektor, prawda, zawsze jakoś o tych wulgaryzmach chce mówić, ja czasami mówię, że tam sobie poczytacie, bo tam nawet jak gdzieś w tekstach, tekstach literackich czy w czymś tam na przykład jest, to nie każdy chce zwracać uwagę na takie rzeczy, ale no moim zdaniem takie rzeczy też muszą się nauczyć, bo jak będą gdzieś tam sobie stały na przystanku, jakiś wariat będzie tam przeklinał i nie wiadomo co, to też trzeba umieć powiedzieć. Przepraszam, co pan mówi. <laughs>
Tak, tak. <laughs> Mhm. A chciałam jeszcze zapytać, jak to jest z wyjazdami, jak to jest z wyjazdami chłopców, bo pamiętam sytuację, kiedy podczas naszego ostatniego wspólnego projektu no jeden chłopiec spotkał się z odmową. Tak, proszę.
Teraz reguły się zmieniły, teraz reguły się zmieniły i na przejściu granicznym zezwolono być chłopcom w wieku do dwudziestu dwóch lat, czyli w wieku studenckim student spokojnie przekracza granicę. Natomiast jeszcze są takie lżejsze reguły dla naukowców, dlatego że nie tak dawno z grupą psychologów, którzy uczyli się języka polskiego w ciągu roku, jeździliśmy do Poznania I w tej grupie byli mężczyźni i oni spokojnie przekroczyli granicę i uczestniczyli w takiej szkole letniej.
No teraz właśnie to pozwolenie otwiera trochę studentom drogę, bo w ubiegłym roku pozwolili na wyjazd taki półroczny, jeżeli na przykład wymiana studencka, to już mogli chłopcy pojechać, a w tym roku właśnie, no ile, parę miesięcy temu, latem to była przyjęta ta ustawa, że jeżeli jesteś studentem w wieku do dwudziestu dwóch lat, to możesz wyjeżdżać. Także drzwi mają otwarte, aby tylko się chciało.
Jakie są losy waszych absolwentów? Czy też śledzicie ich rozwój osobisty, zawodowy?
Na stronie naszego wydziału taki, no tak, taką niby podstronę, gdzie właśnie są te sylwetki naszych absolwentów ze zdjęciami, kto na jakim stanowisku, kto gdzie i faktycznie od administracji obwodowych do prywatnych szkół w Polsce, do administracji i uczelni w Polsce. Mamy bardzo mądrych, takich bardzo fajnych studentów, bo no, no wszędzie są. Są, są takie dziewczyny, które prowadzą szkoły i to takie szkoły, które na przykład jest nasza Jana prowadzi szkołę i w Krakowie, i w Łucku. Mamy osoby, które pracują na uczelniach, no, no wszędzie, tak.
W konsulatach. No, niestety chłopcy, niektórzy to służą w wojsku. Mamy też takie przykłady, ale tak większość osób to pracuje w swoim zawodzie.
To czego w takim razie moglibyśmy Wam życzyć? Przede wszystkim na pewno pokoju i warunków do spokojnej pracy. I czego jeszcze?
Zdrowia, żeby <laughs> ogarnąć to wszystko, bo czasami mamy takie dobre idee, coś zaczniemy, ale potem <laughs> rozumiemy, że za sporo tych różnych rzeczy podjęliśmy, ale w końcu jakoś to wszystko zrobimy i się cieszymy, że udało się i mówimy, że już za rok nigdy w życiu już tego nie robimy, a potem przychodzi pora i znowu robimy.
<laughs>
No właśnie.
Tak, to takie każdy człowiek, prawda, pokoju się chce, bo czasami są takie noce, że po prostu z rana nie wiesz i dzieci też piszą, co robimy. Idziemy już do, na, na naukę i ty nie wiesz, bo pół godziny jak na przykład alarm się skończy i czy będzie za jakiś czas znowu, też nie wiadomo. Cieszy, ja mogę powiedzieć jedno, że cieszymy się, że mimo takiej handry, która czasami gdzieś tam napada, to cieszymy się, że jakoś mobilizujemy swoje, swoje jakieś możliwości, swoje chęci. To właśnie z jednej strony ja bym chciała do dziewięćdziesięciu lat być no, zdrową i umysłowo, i fizycznie i chodzić do pracy, bo mi się wydaje, że jak człowiek pracuje i działa i wśród ludzi, to on jeszcze żyje. No, są takie momenty, kiedy po prostu planowałam pójść na zajęcie normalnie tutaj do sali, mam wydrukowane jakieś materiały, a mu-, muszę bardzo szybko wymyśleć coś i przez internet prowadzić zajęcia. Też w tym roku dzięki Bogu tego jeszcze nie było i mam nadzieję, że już nie będzie, że nie mamy prądu tam, to nie mamy wody, Jakieś takie rzeczy, które ograniczają nas, ale tak jak i każdy człowiek, każdemu chce się, żeby był pokój, żeby był spokój taki i zdrowie, jak my czasem kpimy, że takiego i fizycznego, i mentalnego, bo oprócz tej pracy ze studentami to jeszcze mamy sporo takich rzeczy do wypełnienia, uzupełnienia, <laughs> sprawozdanie takie, sprawozdanie jeszcze jakieś, to chyba pokoju, zdrowia i mniej biurokracji.
Do tego życzymy Paniom z całego serca i bardzo Paniom dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję.
To jest szósta edycja, szósta edycja, a mam nadzieję, że takie nagrania potem zrobimy po jakiejś tam dziesiątej edycji, dwunastej. Byłoby to bardzo fajnie.
Dziesiątej.
Oczywiście, oczywiście. <laughs> Nie wiem, czy to będę ja, czy już ktoś inny, ale postaramy się kontynuować tradycję tych wspólnych nagrań, wspólnych projektów i w takim razie życzę też Paniom, żeby jak najdłużej, żeby te nagrania, spotkania trwały.
Serię podcastów Polonistyka Zaangażowana zrealizowano w ramach projektu Polonistyka wobec wyzwań współczesnego świata. Dofinansowano ze środków budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą Nauka dla Społeczeństwa dwa. Numer projektu podano w opisie. Zapraszamy do wysłuchania kolejnych odcinków dostępnych na platformach Spreaker, Spotify i YouTube oraz w internetowym biuletynie polonistycznym. Do usłyszenia.